Upon them program.
Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w gry online. Z tej strony Jachres siedemdziesiąt jeden, a to jest pierwszy odcinek. I taki odcinek e, ala pierwszy, ala informacyjny, e, co się ze mną działo, czemu nie było filmów na kanale <clears throat> i tak dalej. E, dobra, może zaczniemy od tego, co to jest za gra. To jest gra Drakensang Online, czyli gra e, M O, M M O R P G. No, jak sami słyszeliście już na początku, że to jest gra online, zupełnie za darmo, link e, do zalogowania się na tą, do tej gry e, w opisie. Jeśli ktoś, ktoś by chciał w to zagrać sobie, no to zupełnie za darmo, że może sobie w to pograć. Um, no, gra jest w sumie, jest, no, jest super gra zrobiona, mi się bardzo podoba. E, można naprawdę dosyć długo sobie pograć, jeżeli kogoś to bardzo zainteresuje. Ja ogólnie już... Czekajcie, być, dobra. Mam tutaj na tym, na tej postaci nabity, e, są statystyki, proszę bardzo, oto i one. Mam, mam nabity e, poziom szesnasty. Tutaj mi brakuje już, no, troszeczkę, taki mały paseczek e, do siedemnastego. Tu są wszystkie statystyki. Um, e, jak zauważyliście, jestem magiem. Dlaczego? Ponieważ ja tam w niektórych grach e, R P G wolę być magiem niż jakimś takim wojakiem. Ale to już potem zależy od, też od gry niż ode mnie.
Um, czekajcie, tu mam wszystkie, znaczy tu jest, um, tutaj są misje. Proszę bardzo, takie mam tutaj misje. Um, mam trzy złota, czterdzieści sześć srebrna, dziewięćdziesiąt sześć brązu. Jak dla mnie to jest naprawdę dużo, bo na wszystko prawie mnie stać. Um, I co? I będziemy sobie tutaj grali. Czekajcie, pokażę wam jeszcze tutaj. Tutaj wygląda mapa świata. No. I teraz um, przejdziemy chyba coś do informacji, co się ze mną działo. No właśnie, co się ze mną działo. Idzie koniec roku szkolnego. Jak sami wiecie, idzie wystawienie ocen. Znaczy już są wystawione, tylko trzeba ten, czekać aż zakończenie roku. Będzie ostatni dzień szkoły i tak dalej. Wręczenie dyplomów i tak dalej. Więc ja muszę wam powiedzieć, że przechodzę do następnej klasy, jestem z tego dumny i no i co, i od następnego tygodnia znowu będą wrzucane gry, czy tam filmy na kanał. Jeszcze może dzisiaj mu się uda nagrać coś z pataponów, bo naprawdę chciałbym nagrać z tych pataponów, bo, bo, bo warto sobie je pooglądać. Um, Potem jeszcze będę miał nagrywać z gry online. Wszystkie gry, jakie będę nagrywał online, to wszystko jest w intrze pokazane od razu na początku gry. Pod koniec intra są logo z każdej gry pokazane, jakie będą, jakie będą nagrywane w tej serii. Więc nie, nie mówię od razu, co będzie kiedy nagrywane. Będę nagrywał tak, jak y, będzie mi się chciało. Czyli na przykład y, chce mi się nagrać y, Drakensang Online, to będę w to zagrał. Jeżeli chce mi się nagrać Elsword, to będę grał w Elsword i tak dalej. Nie będę pisał co, kiedy, w jakim dniu będę nagrywał, bo to trochę bez sensu. A poza tym w niektórych dniach nie będzie po prostu, albo mi się nie, nie będzie mi się chciało w tą grę grać, albo poza tym nie będę miał czasu i będę musiał coś innego nagrać, żeby na szybko. Ale to też, jak wiadomo, zależy ode mnie. Ehm, tutaj, <clears throat> o, przepraszam. Tutaj akurat będziemy grali sobie na e, tą postacią e, w tym gameplay, gameplayu, czy tam zagrajmy w gry online. Dlaczego? Ponieważ chciałbym ją sobie po prostu wyekspić co najmniej do dwudziestego poziomu. E, tutaj jakaś misja. I to chyba będzie na tyle. Czyli dwudziesty poziom i możemy potem expić jakąś inną postać.
E, czekajcie. Za chwilę wam pokażę, ile jeszcze jest tutaj postaci e, w tej grze. E, muszę wam powiedzieć, że te osoby, które są premium na tym, w tej grze, to mają się łatwiej, ale ja nie jestem premium, bo, bo, bo nie. Um, o, ale błąd. Więc sobie zmieniłem postać. <clears throat> I tutaj e, możemy, tutaj jeszcze mam wojaka, rycerzyka. Tutaj jeszcze możemy tak mieć łucznika, czy strażnik lasu i taki tutaj e, wojownik z pistolecikiem. I... E, przepraszam. <coughs> Ach, kurde. I tą postać niestety chyba nie będę mógł użyć, ponieważ e, chyba do tej postaci trzeba być premium. Z tego co pamiętam, tutaj jest mag. Nie. Tutaj jest rycerz, tu jest mag. Łucznik, tak wygląda i ten wojaczek. No to więc chyba to będzie na tyle um, w tym odcinku. Wiem, tak mówiłem, od następnego tygodnia będą wrzucane znowu filmy z wszystkich gier, które nagrywam. Yy, yy, tu jest plecak. Proszę bardzo, tu mam takie przedmioty jeszcze. Co tu jest? szesnasty poziom, a to ulepszenie. Hmm, no jeszcze się potem zdecyduję. To jeszcze zbieram te osiemdziesiąt e, tych talerzyków na odblokowanie tego. Dlaczego? Ponieważ to jest silniejsza e, ta różdżka. Tak. No. Jest różowa. A jak sami nie wiem, czy wiecie, ale różowe po prostu jest najlepsze. No może jest złote chyba jest podobno najlepsze, ale ja tam się praktycznie nie znam. Wszystko praktycznie mam na zielone tło. Ale sprawdzimy sobie potem, o, jak to działa. Czy jest lepsze, czy nie. Dobra, więc to chyba będzie koniec w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w gry online. Taki krótki odcinek informacyjny, że będzie taka seria i tak dalej. No. No, no to, no to na razie.
It's upon them program.